Witajcie na moim kanale. W tym wideo akumulatorowy opryskiwacz Makita DUS054. Zapraszam na film. Przed Wami znajduje się najmniejszy akumulatorowy opryskiwacz od Makity. Jest to model DUS054, tak jak napisane w tym miejscu. Słuchajcie, opryskiwacz bardzo kompaktowy, bardzo ciekawy, bardzo fajne urządzenie. Jeszcze tydzień temu nie sądziłem, że będzie mi przydatne aż tak. Natomiast, tak jak zobaczycie niebawem w wideo, bardzo przydatne narzędzie. Kompaktowe, ponieważ on mieści tutaj 5 litrów, co jest jego i plusem, i minusem. Wysokość tego opryskiwacza 40 cm, szerokość około 33 cm z tym wlewem i całkiem fajny, solidny, dość długi wąż. Słuchajcie, nie jestem w stanie tego ująć na kamerze, natomiast postaram się go dokładnie zmierzyć. O długości około 1,5 metra sam wężyk, dodatkowo lanca o długości 72 cm. Tak to wygląda. Kto zajmuje się ogrodnictwem, na pewno wie, jak fajne jest to narzędzie, szczególnie na baterię. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ tutaj na baterii 5 Ah ja pracowałem prawie cały dzień. Bardzo niskie zużycie prądu. W tym miejscu nam wchodzi bateria i jest tu całkiem sporo miejsca. Akurat ja mam tutaj 3 Ah baterię, natomiast zobaczcie, ile miejsca jest w tym schowku. Makita zapowiada akumulatory 9 i 12 amperogodzinne, także będą one znacznie większe i podejrzewam, że one się tu zmieszczą. Zobaczymy, ile tu jest jeszcze miejsca. Oprócz tej baterii zostaje jeszcze jakieś 4 cm, tak żeby było trochę luzu. Także prawdopodobnie jest to już opryskiwacz z myślą o większych bateriach projektowany. Z fajnych spraw mamy tutaj wskaźnik naładowania. Wiemy, ile nam zostało jeszcze tej baterii oraz oczywiście włącznik, wyłącznik i bardzo proste działanie za pomocą tego czerwonego przycisku naciskamy i maszyna zaczyna nam pracować. Jak brzmi, posłuchacie w wideo testowym, ponieważ nie chcę już tutaj czymś zielonym popryskać. Z ciekawych rzeczy mamy tutaj dwa kraniki. Jeden możemy zablokować i działać tylko na jednym. I mamy tutaj szeroką możliwość regulacji każdego z kraniku. Dookoła możemy sobie wyregulować, pod którym kątem chcemy działać. Także fajna sprawa. Sam wężyk wydaje się naprawdę solidny. Ma tutaj taką osłonę gumową, elastyczną, która chroni go przed jakimś zgięciem bądź uszkodzeniami mechanicznymi. Myślę, że naprawdę fajnej jakości sprzęt.
Jeżeli chodzi o uzupełnianie naszego opryskiwacza, jest to bardzo proste. Tutaj mamy koreczek i 5 litrów płynu jesteśmy w stanie wlać to miejsce. Najlepiej, gdy uzupełniacie z doświadczenia, uzupełniać go pod tym kątem, wtedy tego płynu wchodzi zawsze troszkę więcej. Tutaj, jak widzicie, jest pusta przestrzeń, możemy sobie tutaj jakąś miksturę dzięki temu przyrządzić. Natomiast jak jest do pełna to wszystko dolane i wsadzimy to, to zacznie nam się wylewać, więc warto zostawić troszeczkę wolnej przestrzeni na dokręcenie, aby się nam tutaj nie wylała ta ciecz. Aby go otworzyć i zobaczyć, co jest w środku, takim silnym ruchem trzeba go przekręcić w tą stronę i możemy sobie wtedy popatrzeć, jak to w środku wygląda. Słuchajcie, mamy tutaj taki wężyk, który wchodzi do środka. Ja jak uzupełniałem, to zawsze przez taką pieluszkę cytrową wlewałem tutaj ciecz, aby po prostu jakiegoś dziadostwa tam nie wlać. I jak możecie zobaczyć, jest tutaj takie przedłużenie, które wykonałem już samodzielnie. I na końcu taka siateczka z gumy, która również zabezpiecza przed ewentualną pomyłką i zassaniem jakiegoś brudu. Przedłużenie wykonane celowo, ponieważ ten wężyk jest po prostu czarny, oryginalny, zbyt krótki. Jest to pewna wada tego urządzenia, która natomiast go nie przekreśla, bo naprawa tej wady jest bardzo prosta. Wystarczy włożyć parę średnic węższy wężyk i nałożyć kolejny i wtedy ta osłonka czarna również wchodzi, więc nie jest to żaden problem. Warto znać ten patent i od razu to poprawić, bo jeżeli tego nie zrobicie, to nie będziecie zużywać całego płynu, będzie zostawał Wam ponad litr tego płynu, który tutaj możecie od razu wykorzystać. Także warto zwrócić na to uwagę i mówiłem o tym pewnym shorcie, który jest również na YouTubie. Z przedstawienia wszystko. Przechodzimy do testu. Będziecie się mogli przyjrzeć jemu ze znacznie bliższa. Zapraszam. I ta wydajność też jest duża. Wydaje mi się, że znacznie większa niż na pędzlu, nawet dużych rozmiarów. A gdy mamy w drewnie takie jakieś pęknięcia, to wszystko tam fajnie sobie wpływa. Widać, jak bąbelki to stąd wypływają, więc to wszystko tam sobie wpływa fajnie. To się naprawdę fajnie impregnuje. Rewelacja.
Bardzo dobrze widać, ile tego impregnatu zostaje. Nam średnio takie 5 litrów wystarczało na półtorej krokwi, 18 na 8, długość 8 metrów. Także schodzi, jest tutaj wydajność 1 litra na minutę. Następnie tą krokiew obracamy w drugą stronę i to wszystko sobie wsiąka na spokojnie. A każdą zmijaną rzecz bardzo dobrze widać dzięki barwnikowi i można ją łatwo poprawić. Już odpowiednio rozcieńczony impregnat przelewamy sobie przez taki lejek własnej roboty i pieluchę tetrową, dzięki czemu jakieś tam wiórki drewna nie dostają się do środka i nie będą go przytykać. Dodatkowo ustawiam go pod takim kątem, aby udało się wlać jak najwięcej, żeby nie trzeba by było go zbyt często uzupełniać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wydajność tego urządzenia, jest według mnie rewelacyjna. Wczoraj działaliśmy w bardzo wysokim tempie. Ta cała hołda drzewa była w tym miejscu. Panowie dekarze wycinali odpowiednie zaciosy na danej krokwi od szablonu, który wcześniej zrobili, a my na bieżąco już naciętą krokwię impregnowaliśmy i składaliśmy od razu na drugiej kupie. Także w zasadzie w jednym czasie toczyły się dwie prace, nacinanie i impregnacja. I słuchajcie, mamy drewno gotowe na więźbę, bardzo dokładnie zaimpregnowane. Każdy nacios jest również zaimpregnowany i każde pęknięcie bardzo fajnie wchłaniało ten impregnat. Ja jestem bardzo zadowolony i <laughs> zdecydowanie uważam, że zakup już się zwrócił, bo gdybym miał sobie policzyć, ile bym się musiał namachać pędzlem, ten pędzel też by trzeba było kupić, on też kosztuje jakieś tam z 30 zł lepszej jakości. Także wydaje mi się, że to zdecydowanie się zwraca i ta impregnacja jest naprawdę wydajna.
Ok, to tyle z przedstawienia i z testu tego urządzenia. Czas na krótkie podsumowanie. W mojej ocenie warte swoich pieniędzy, ponieważ zwiększa znacząco komfort pracy. Słuchajcie, nie ma żadnych spalin, nie ma hałasu. Bardzo szybko impregnowałem to drewno, naprawdę w porównaniu wcześniej do pracy na pędzlu, a do tego opryskiwacza to nie brudzimy sobie rąk, to docieranie jest szerokie, w każdą szparę ta ciecz wpływa, także bardzo fajnie. I dodatkowo wydaje mi się, że wydajność też jest całkiem ok, także super. Są też większe opryskiwacze akumulatorowe, do 15 litrów nawet, także wtedy po prostu rzadziej uzupełnianie tej mikstury miałoby miejsce. To w zasadzie było najbardziej irytujące, że dość często musiałem tą miksturę dolewać, średnio co około 4-5 minut. On ma wydajność 1 litra na minutę, więc to 5 litrów w 5 minut zdecydowanie nam ubywało i to potwierdzam. Ogólnie bardzo on energooszczędny, bardzo prosta praca. Jeżeli mamy dość dużo pryskania, to również możemy sobie taką blokadę założyć i wtedy ona stale pracuje. Ja zakupiłem ten opryskiwacz po prostu pod wpływem chwili i emocji, ponieważ widziałem, w jaki sposób uporczywa i trudna będzie praca na pędzlu i przede wszystkim czasochłonna, i myślę, że spokojnie dniówkę dzięki niemu zaoszczędziłem, a jeszcze przyda mi się do wielu innych zadań w przyszłości. Również jeżeli zajmujecie się jakimiś pracami sadowniczymi, no to myślę, że wokół domu zdecydowanie polecam. Na większe ogrody to wybrałbym coś większego, szczególnie pod względem litrów, które możemy tam wlać, bo te 5 litrów to na 5 minut to jest dość krótko przy dużych ogrodach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do zostawienia lajka, komentarza, subskrypcji. To pomaga innym w wyborze sprzętu dla siebie. Do zobaczenia i widzimy się ponownie na kanale Garażownia w przyszłości. Trzymajcie się. Cześć.